Zapraszam na short Rozmów na Zapleczu. Powiedz mi, jak dopasowujecie content do tych różnych klientów w różnych mediach? On jest taki sam wszędzie, czy jest jakaś e, różnica?
Content, wizja, misja, wizja jest taka sama, ale to też podam Ci kolejny przykład, jak u nas na przykład wygląda taki dzienny content, nie wiem, tam z sesji zdjęciowej na Instagramie czy czegokolwiek. To się może tobie teraz wydawać dziwne pewnie, ale ja zdjęcia, które wszystkie u nas widzisz, są robione czy produktowe, czy zdjęcia z modelką. To są zdjęcia, które powstają w piętnaście minut, czyli to są zdjęcia, które ja robię iPhone'em, występuje na nich moja dziewczyna. Yy, obrałem je szybko na iPhone'ie, nie korzystałem nigdy z żadnych usług fotografa, nie zamierzam korzystać na ten moment, chyba żebym robił jakąś taką dużą kampanię P R-ową, yy, więc tak naprawdę bardzo niskim kosztem można uzyskać bardzo fajny efekt, bo żadne zdjęcie, które tutaj widzisz, oprócz tych pewnie tam kilku z kampanii takich większych z influencerami, bo oni wtedy korzystają z różnych swoich już źródeł, to wszystko jest robione iPhone'em i jest robione na zasadzie, czasami zdjęcia są robione w piętnaście minut. Na zasadzie, nie wiem, idziemy na miasto, bierzemy dwie torebki, robimy zdjęcia i idziemy dalej. Nie ma, nie miałem nigdy żadnego sztabu yy, i nie widzę w, na razie jakby potrzeby takiej. I tu wychodzi dalej naturalność i luz, to też jest ważne.
Fuh. Jakoś tak prosto ten ecommerce ci wchodzi i wychodzi, ja bym powiedział. Masz taki naturalny dar, myślę, bez komplikowania sobie życia.
Wiesz, też doszedłem do jakiegoś temu takiej rzeczy, że no, no łatwo, niełatwo, bo to naprawdę było dużo czasu bardzo poświęcone na wszystko. Jakby cały czas ten czas jest poświęcany, jakby ta edukacja cały czas trwa, ona w ogóle nie przestaje, ale z, przyjąłem taką zasadę w życiu do wszystkich płaszczyzn, że po prostu się niczym nie przejmuję.
Tak.
No jakby, nie wiem, załóżmy, że sklep się wywali, wywali się, nie wiem, Google Ads, no różne mogą być sytuacje. No to tak naprawdę jest jakaś tam to pewnie strata finansowa, czasowa, no ale następnego dnia wstaniesz i dzień będzie okej. Jakby i to jest taka zasada, którą wyznaję na każdej płaszczyźnie i od, nie wiem, tam to już trzeci, czwarty miesiąc takie mam podejście, no niczym się e, przez to nie stresuję, przez to moja efektywność się zwiększa, bo jak nie ma stresu, to inaczej człowiek działa.
Tak.
No i to jest takie, parafrazując, czy tak podsumowując to wszystko, nazwałbym to po prostu funem. I jakby jak ma się fun, to jest fajnie.
To był fragment odcinka podcastu Rozmowy na Zapleczu. Link do całej rozmowy znajdziesz poniżej w opisie do tego nagrania.